Siemaneczko, moi drodzy, zanim rozpoczniemy recenzję tego pożal się Boże tytułu, chciałem Was poinformować, że sklep Perfect Blue daje Wam teraz możliwość zakupów InPost Pay ze zniżką, tak? W momencie, w którym przychodzicie do wybranego sklepu, który ma taką opcję, a Perfect Blue teraz się do niej zalicza, no to musicie wybrać produkt za minimum dwieście czterdzieści złotych, nacisnąć dodaj do koszyka InPost i Twój koszyk wtedy zostanie przeniesiony do apki InPost Mobile, gdzie wygodnie opłacicie sobie zakup i potwierdzicie później punkt dostawy. Wpisz kod RUSZAJ na stronie Perfect Blue i skorzystaj z wybranej zniżki. To są cztery dyszki przy płatności na przykład kartą Visa lub też Mastercard, a dziesięć złotych przy, przy pozostałych metodach płatności, moi drodzy. I aby odebrać te cztery dyszki, musicie na początku zapisać kartę, a potem wpisać kod. Po więcej informacji dzwońcie albo piszcie do sklepu Perfect Blue, a teraz Was zapraszam do recenzji tego ścierwa. Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam Was wszystkich turbo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a my lecimy dzisiaj z recenzją gry VLAD Circus Curse of the Asmodeus. Chciałem powiedzieć Vlad Circle, nie wiem dlaczego. Słuchajcie, jest to tytuł, który jest, no powiedzmy, że w jakimś tam stopniu kontynuacją, zaraz do tego przejdziemy, słuchajcie sobie bardziej, gry właśnie VLAD Circus, której recenzję znajdziecie na moim kanale. I powiedzmy na początku może o samym VLAD Circus. Słuchajcie, moi drodzy, jest to gra, która była naprawdę udanym, takim debiutanckim dla studia survival horrorem, który miał naprawdę fajną pixelartową grafikę. Może nie jest to poziom Hob's Barrow, tak, ale naprawdę dobrą grafikę. E, miał strzelanie. To jest, wiecie, kiedyś standard w horrorach, dzisiaj to jest taki um, duży plus, przynajmniej dla mnie, tak? Miał ciekawe zagadki, miał e, fajne poziomy, miał też klimat, miał naprawdę porządną historię. Jest recenzja na kanale, słuchajcie, e, ja dałem tej grze chyba siedem i pół na dziesięć, siedem na dziesięć, byłem mocno z niej zadowolony, podobała mi się i też, wiecie, sama fabuła i klimat robiły robotę, bo tam wcielaliśmy się w klauna, w ogóle super postać, nie? Żeby grać nią w horror. Wcielaliśmy się, słuchajcie, w klauna, który postanowił odwiedzić swoją cyrkową trupę, swoich przyjaciół właśnie, z którymi pracował w cyrku. Problem był tylko taki, że cyrk spłonął. E, tak, tak więc słuchajcie, naprawdę porządna gra, mega wam ją mocno polecam. No i oczywistym było, że w momencie, w którym się zorientowałem, że przecież sequel wychodzi lada moment, no to na niego czekałem, tak? I też dostałem od twórców dużo wcześniej kod na grę, więc stwierdziłem, że no kurde, są pewni siebie, tak, zajebiście, więc no cóż, przeszedłem. No i właśnie, e, moi drodzy, tytuł zaczyna się bardzo mocno, tak? Ponieważ w grze wcielamy się w gościa, który jest bratem Vlada, z tego tytułowego Vlada, do którego należy e, cyrk. No i on za pewne straszne przestępstwo zostaje skazany na karę śmierci poprzez krzesło elektryczne, tak? No i my zostajemy porażeni.
Zawożą nas do kostnicy, po czym się budzimy. Jakimś cudem nasz bohater przeżył e, tę egzekucję, tak? No i teraz totalnie powyginany, ze zdeformowaną twarzą będzie próbował uciekać, nie? Z tego miejsca, w którym się znajduje. To, co mi się na początku w grze bardzo mocno spodobało, to podobny jak w Blood Circus, czy jak w Vlad Circus tej jedynce, taki mroczny, bezkompromisowy klimat, tak? Tam wiecie, jakaś mała dziewczynka z nożem, odgryza kawałek ciała, leżą zwłoki, co prawda grafika jest pixelartowa, ale opisy tych zwłok są takie, wiecie, bardzo mocno opisowe, powiedzmy, szczegółowe, nie? Więc tam naprawdę można sobie tak to wyobrazić, jeżeli ktoś ma tą wyobraźnię jakoś w miarę rozwiniętą, słuchajcie. No i cóż, rozpoczynamy grę, no i bardzo powoli chodzimy tym naszym bohaterem. Ja tak sobie nim gram, mówię, okej, okej, spoko początek gry, nie? Że wiecie, chodzimy facetem, który tam powłóczy tymi nogami, jest taki mega powolny. No i zauważyłem, że gra, że ten gameplay w tych sekwencjach właśnie, w których jesteśmy tym zdeformowanym gościem, no jest taki, wiecie, bardzo point and clickowy, tak? Patrzę, mówię, chodzę po tym, nie powiem wam po czym, szpitalu piwnicy, powiedzmy, tak to nazwijmy, po tej szpitalu piwnicy, jeżeli ktoś będzie chciał to zagrać, ale po recenzji to wątpię. E, słuchajcie, chodzimy i wiecie, i rozwiązujemy zagadki typu, e, nie wiem, e, obraz, trzeba lustro wyczyścić, no to ścierka, ale ścierka sama go nie wyczyści, no to wodę z ziemi trzeba namoczyć ścierkę, no i wyczyścić, nie? E, zagadki są, słuchajcie, takie typowo, typowo point and clickowe, czasami dość absurdalne, na przykład tam, wiecie, żeby zrobić imitację płodu w słoiku, to tam musimy wziąć słoik, wlać alkohol, wrzucić szczura, zamieszać i się nikt nie zorientuje. Takie na zasadzie to jest trochę takiego, wiecie, obklikiwania wszystkiego i testowania różnych rozwiązań na różnych rzeczach. Ogólnie, wiecie, że ja lubię point and clicky, a szczególnie takie w klimacie horrorowym. No ale wiecie, łażę po tym szpitalu, po tej szpitalu piwnicy, oglądam jakieś okrutne scenki, jest fajnie, myślę sobie, nie? Mówię, jest fajnie, ale byłoby całkiem nieźle, gdyby w końcu nas gra przerzuciła w ciało kogoś innego, tak, a nie tego gościa, który, żeby przejść przez jednego, z jednej strony pokoju na drugą, potrzebuje co najmniej dziesięć sekund, tak? No i wiecie, i w pewnym momencie tak faktycznie też się dzieje i widzimy to, co działo się z naszym bohaterem przed tym, jak został skazany, tak? I tutaj obserwujemy właśnie młodego brata tego tytułowego Vlada, który no, ma ogromne problemy alkoholowe, jest taką ogólnie rzecz biorąc zakałą rodziny, tak? Która postanawia odnowić kontakt z bratem, no bo nie ma kasy, nie? Wiecie, no a tam potem się okazuje, że on się w mocno negatywny sposób zasu-, o, inaczej, że on, że wszyscy pracownicy tego cyrku mają do niego pewien gruby problem, ponieważ przez niego są Biedniejsi, a mogliby być bogatsi, tak? Więc on jest tam niechciany, nielubiany, no i stara się jakoś odzyskać tutaj, wiecie, zaufanie tych ludzi z cyrku, zaufanie swojego brata, no i też stara się jakoś pomóc temu, żeby ten cyrk stanął na nogi. No i w tych sekwencjach, moi kochani, jest już lepiej pod tym kątem takiego ogólnie e, poruszania się postacią, no bo facet nie jest kaleki, tak, biega szybko, chodzi, jest tutaj w porządku. I tutaj też ponownie podobał mi się klimat, tak, no gość ma problem z alko, wiecie, w mieście są takie ze spluwaczki, kiedyś ludzie żuli tytoń, to chodzą i wszyscy charchają w to, nie? Postaci, które spotykamy, są ponure, jacyś jakieś lumpy, jacyś policjanci, którzy nie wyglądają na zbyt miłych, cinkciarze, słuchajcie, bramkarze, stare baby wróżące nam z ręki, leżące w pokojach, w których się pali opium chłopy, tak? Ogólnie muszę wam powiedzieć, że taki ten klimat, e, taki ponury klimat został oddany naprawdę bardzo dobrze, tak? Tak samo, no, no powiedzmy, że tak dobrze jak w jedynce, tak? Czyli wiecie, wszystko jest brudne, nic nie jest czarne albo białe, wszystko jest, ma swoje odcienie szarości. Świat został zrobiony też bardzo fajnie, wiecie, te miasto, po którym będziemy się poruszać, ma jakiś tam bar, ma jakieś pomieszczenia. To jest wszystko dość niewielkie, ale ogólnie mi się po nim spacerowało przyjemnie. I tutaj też gameplay jest bardzo mocno przygodówkowy, taki point and clickowy, tak? Czyli na przykład musimy em, odwrócić uwagę małpy po to, żeby przejść tam gdzieś dalej. Będziemy na przykład musieli uzyskać e, pieniądze, żeby wejść do klubu, uzyskać potem specjalny bilet. Wiecie, takie typowo też point and clickowe rzeczy, czyli e, nie wiem, e, mamy na przykład misję rozwieźć plakaty, no ale trzeba zdobyć klej, żeby rozwiesić. I klej jest w sklepie, ale my na to nie mamy pieniędzy, więc zaczynamy kombinować, tak? I tam na przykład, wiecie, gość nam w barze mówi, że dobra, dam ci pieniądz, ale ty musisz opróżnić tą spluwaczkę obrzydliwą, nie? No i tak się powolutku ta fabuła zaczyna tutaj e, toczyć dalej. W pewnym momencie nasz brat każe nam, prosi, każe bardziej e, namówić taką babeczkę, która połyka ogień w mieście, do tego, żeby dołączyła do cyrku, tak? I to jest później taka jakby główny nasz cel fabularny. Co kilkanaście, kilkadziesiąt minut, e, słuchajcie, grę w ogóle kończyłem w cztery godziny, to wam, żeby nie zapomnieć, to wam teraz opowiem, przełączamy się ponownie na naszego bohatera, tylko już w tym stanie takim, wiecie, poelektrowstrząsowym i tam ponownie będziemy łazić nim bardzo powoli i rozwiązywać kolejne zagadki. Tak, te zagadki potrafią być ciekawe, to muszę przyznać, potrafią być interesujące, ale jest w tym pewien kłopot, ponieważ, wiecie, moi drodzy, point and clicky no, polegają na point and clickowaniu. Tak, oczywiście tutaj sterujemy padem, więc ruszamy się gałką, ale ten nasz bohater porusza się tak wolno i tak ślamazarnie, że to, co uznajemy na początku za o, fajny feature, później staje się dla nas dużym problemem, ponieważ powiem na swoim przykładzie, e, kiedy miałem jakieś problemy z rozwiązaniem jakiejś zagadki, no to po prostu przełaziłem całą planszę i próbowałem standardowo wszystkiego na wszystkim, tak? Tylko w momencie, w którym, wiecie, nasz bohater naprawdę chodzi bardzo wolno, to zaczyna się powolutku do nas wkradać frustracja, jak grzejemy z jednego punktu szpitalu piwnicy na drugi punkt szpitalu piwnicy i okazuje się, że przyszliśmy bez sensu, więc przypomina nam się jeszcze jedna para drzwi, yy, trzy pary schodów w lewo, czwarty korytarz w prawo, yy, ósme drzwi po lewej. I my znowu tym naszym gościem będziemy bardzo powoli tam iść. Ja pierdolę! Myślałem, że zdziczeję, słuchajcie, w pewnym momencie, tak? I to sprawiało, że ta historia, której byłem ciekaw, no jasne, że byłem ciekaw, tym bardziej mi się bardzo podobała jedynka, yy, zaczynała mi się coraz mocniej dłużyć, coraz bardziej ciągnąć, coraz bardziej yy, mnie męczyć, tak? I była ta jakby mm, moja chęć do grania w to była cały czas pobudzana przez, tak jak wam mówiłem, takie fajne, horrorowe, okrutne, czy po prostu straszne, ale mniej straszne niż w jedynce, dużo, scenki, tak? E, to sprawiało, że chciałem tą akcję posuwać do przodu. Później tam się jeszcze poda- pojawia motyw religijny, pojawia się motyw pieprzniętego księdza, jeszcze gorszej siostry, tak? E, I wiecie, to sprawia, że to jest po prostu interesujące dla nas w połączeniu z tą historią z jedynki, którą znamy, bo gra jest bezpośrednio z nią powiązana, w ogóle nie ma, moim zdaniem nie do końca jest sens, żeby y, grać w to, nie? Bez, bez jedynki. No i wiecie, e, jesteśmy zaciekawieni, ale gameplay jest, no niestety, przez to takie właśnie powolne łażenie paskudny, nie? E, zaczynałem przyjmować z dużą radością te sekwencje, w którym chodziliśmy młodszym, nie zniszczonym jeszcze bohaterem, ale one wcale nie były, słuchajcie, takie interesujące też, nie? Owszem, fajnie było sobie na początku polatać po mieście, no ale w momencie, w którym na przykład mieliśmy taką sekwencję, że ucieka przed nami złodziej, e, i słuchajcie, próbujemy go złapać, trzeba mu przeciąć odpowiednio drogę, a nikt nam nie podpowie, że jakby nie wychodzi w żaden sposób z gameplayu to, że musimy pogadać z gościem X, który nam powie o plamie oleju na alejce Y, którą powinniśmy podpalić i tamtego drania właśnie zagonić. Dzięki Niko za pomoc, tak? Tutaj widz mi pomógł akurat z tym, słuchajcie. No i wiecie, e, ogólnie to w pewnym momencie i te sekwencje, w których chodziliśmy już tym naszym szybszym bohaterem, też zaczynały mnie męczyć i, się i mi się dłużyć. I w pewnym momencie mówię tak, mówię, kurwa, co jest, nie? <laughs> Sorry. Dlaczego ta gra jest tak potwornie nudna, ślamazarna i nijaka przy części pierwszej? Słuchajcie, w jedynce mieliśmy naprawdę fajnego bohatera, no pieprznięty klaun. Mieliśmy walkę, tak, mieliśmy gnata, strzelaliśmy do jakichś takich tam powiedzmy, że zombie, powiedzmy, że, bo chciałbym, żebyście w to zagrali i sami się dowiedzieli, kim są to postaci, do których strzelamy. E, tam, wiecie, tam też były zagadki, tylko że zarówno lokacje były sto razy ciekawsze, sto razy ciekawsze, a po drugie, moi drodzy, sam ten gameplay bohaterem był, samo sterowanie bohaterem też było dużo przyjemniejsze, no był po prostu szybszy, bardziej, że tak powiem, mobilny, no jak, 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 jak bo, znaczy mobilny i szybszy, jak na survival horror oczywiście, moi drodzy, tak? To nie możemy też liczyć na, nie wiem, mobilność, powiedzmy, Ezio Auditore de Firenze, nie? Moi kochani, no i Cały czas grając tego Curse of Asmodeus, pod, porównywałem tę grę do tej części pierwszej, no i pod każdym względem jest gorsza, tak? Jest dużo gorsza. Wiecie co? Tak na dobrą sprawę, gdyby nie to, że to był Vlad Circus, tak? I nie to, gdyby mnie ta fabuła interesowała, wiecie, te chore dialogi, to akurat to jest dobre, oni są w tym dobrzy, w takim pisaniu tej historii twórcy naprawdę są nieźli, trzeba im to przyznać, nie? Jest dobry klimat, tak? Ale gameplay był naprawdę paskudny. Zaraz przejdziemy do konkluzji, ale pomówmy sobie jeszcze oczywiście o muzyce i o grafice. Powiem wam tak, grafika, jest to ok pixel art, ale cholera, mi się wydaje, że ta jedynka była dużo bardziej bogata w szczegóły na przykład, że bohaterowie wyglądali lepiej, że jedynka po prostu wyglądała lepiej, nie? Wszystko to jest takie szare, smutne, burę, okej, rozumiem to, że tak, wiecie, no, gra nie jest wesoła absolutnie, ale nie, na przykład ten szpital piwnica, w której będziemy spędzali pięćdziesiąt procent, może sześćdziesiąt procent gry, no w pewnym momencie zaczyna nas bardzo nudzić, tak? Podobne korytarze, wiecie, ta sama kolorystyka, yy, kurczę, kiepsko, nie? Kiepsko jest pod tym względem. No i słuchajcie, w momencie, w którym yy, wybiły mi około cztery godziny w grze, to się skończyła. Po prostu ją przeszedłem, tak? Końcówka, przyznam, też mocna. Jak ogólnie historia w tej grze, tak jak wam wspominałem. Moi drodzy, e, podsumowując tą grę, w ogóle mam ogromny problem z tą recenzją. Nie chciałem jej do końca nagrywać, ale stwierdziłem, że jak już to skończyłem, no to wam opowiem po prostu, nie? Chodzi o to, że to byłby... Nie, nie spoko. To, o, ja, inaczej. To byłby akceptowalny dla mnie tytuł, którym powiedział, że jest niezły, gdyby był o tak, o połowę krótszy, na dwie godzinki, o, yy, i wydany, nie wiem, w dwa miesiące po części pierwszej jako D L C w cenie piętnastu złotych, nie? To wtedy powiedział, że no taki ten D L C średni, ale niech będzie fajne uzupełnienie historii. A tutaj jako taki sequel, powiedzmy, trochę prequel, trochę yy, sequel jedynki, no to byłem mega zawiedziony. Naprawdę liczyłem na to, że po prostu twórcy rozwiną tą formułę z części pierwszej, że będziemy mieli survival horror, w którym będziemy mieli przedmioty leczące, amunicję, broń, e, wiecie, klucze i tak dalej. No klucze też mamy, a, a, apteczki w sumie też, ale no nie mamy broni, tak? No jest to przygodóweczka teraz, a nie survival horror. No i byłem naprawdę potwornie zawiedziony. Czułem się, jakby w ogóle twórcom zabrakło albo chęci, albo ochoty, albo pary, tak? Mieli dobrą historię, mieli fajnych bohaterów, ale no dla mnie to zostało to totalnie skaszanione. Słuchajcie, jeżeli ja, kochając gry wideo, e, odczuwam frustrację, taki, takie coś, że ja pierdolę, niech to się już skończy, w trakcie rozgrywki, znaczy, że nie jest dobrze. Znaczy, że nie jest dobrze. Słuchajcie, dla mnie Vlad y, Circus Curse of Asmodeus ratuje tylko fabuła, mroczny klimat Nie wiem. I zwykłe zagadki. Takie okej, też nic, wiecie, świetnego, nic kiepskiego, zwyczajne zagadki, tak? No ale bardzo przepraszam, przy tej głównej, ogólnej wersji, no to jest naprawdę kiepsko. Nie mam żadnej kartki, więc zapomniałem powiedzieć wam o dźwięku, więc teraz powiem, dźwięk jest akurat bardzo w porządku, zarówno muzyka jest spoko, jakieś tam dźwięki otoczenia to jest też super, grafika, tak jak wam mówiłem, dla mnie to jest lekki krok w tył względem części pierwszej, co tym bardziej mnie tylko tutaj uświadamia w tym, że być może po prostu no zrobiona została ta gra na odpierdziel. No i skoro została tak zrobiona, to ocenę również dostanie, słuchajcie, chujową, mianowicie będzie to cztery na dziesięć. Zawiodłem się. Zawiodłem się. Gdyby to jeszcze było krótsze, albo gdyby ten bohater chodził troszkę szybciej, to byłbym pewnie pięć na dziesięć, może nawet sześć na dziesięć, tak? By stwierdził, że takie, no, kiepskie, ale dobra, możecie tu przejść, nie? A teraz jesteśmy w sytuacji, w której nawet jeżeli komuś z was się podobało, słuchajcie, Vlad Circus ten pierwszy, nie ma sensu kupować drugiego. Dajcie sobie spokój. Jak to będzie za dychę, a coś czuję, że będzie szybko, sprawdźcie to wtedy, nie? Ale najpierw koniecznie jedynkę. Dobrze, moi kochani, bardzo wam dziękuję, słuchajcie. W tym tygodniu nie miałem szczęścia do recenzowania gier. Tak jak widzicie, mieliście już okazję zobaczyć Gore Doctor, teraz Vlad Circus. Zobaczymy, co przyniosą nam kolejne odcinki, w których widzimy się już niedługo w kolejnym, w sensie w, w, pewnie jutro, tak? Mam taką nadzieję. Dobrze, moi kochani, bardzo wam dziękuję. Wspierajcie mnie na Patronite, na, y, możecie też zostawiać super komentarze, wspierać ten kanał na portalu YouTube i kupujcie gry z Perfect Blue, czyli najlepszego polskiego sklepu z grami wideo, z mojego linku, który macie w opisie. Na razie, cześć.